Witam Państwa, Tomasz Jakubiak, firma Korbanek Spółka z o.o. z Tarnowa Podgórnego. Za moimi plecami stoi siewnik Arbos. Jest to maszyna 4,5 metrowa, na ramie składanej hydraulicznie, przeznaczona do siewu bezpośredniego. Siewnik nosi nazwę ASF UST Direkta. Nazwy te oznaczają, że siewnik może wysiewać w jednym przejeździe zarówno ziarno, materiał siewny, jak i nawóz granulowany. Nazwa UST oznacza, że jest to siewnik przeznaczony do podpowierzchniowego, bezpośredniego wysiewu materiału do gleby. Widzimy tutaj element sekcji wysiewającej, wyposażony właśnie w tą taką stópkę wzmacnianą, hartowaną węglikiem wolframu, żeby sobie to ładnie w glebę wchodziło i nie ulegało szybkiemu zużyciu. Obok widzimy te skrzydełka, o których wspomniałem wcześniej. Tutaj mamy tak zwany dyfuzor, czyli to są miejsca, z których materiał siewny jest wydmuchiwany w bruździe, w tym pasie, w którym jest wysiewany. Natomiast tutaj mamy rurkę, którą jest doprowadzany materiał typu na przykład granulat. Oczywiście jest możliwość też stosowania różnych mieszanek. To nie musi być koniecznie nawóz granulowany. To mogą być inne mieszanki, na przykład jakieś poplony, jakieś międzyplony, czy maszyny, czy rośliny, przepraszam, okrywowe. Jak sobie spojrzymy na maszynę, w tej chwili mamy ją złożoną do transportu, czyli mieścimy się w gabarycie poniżej 3 metrów. Widzimy tutaj za sekcjami wysiewającymi zamocowany wał z takimi kołami ogumionymi, po to, żeby ładnie sobie ugnieść glebę w linii sekcji wysiewających. Sama rama siewnika jest podzielona jakby na dwie części. Tą część zieloną, która jest bardziej sztywna, i część, która pracuje w pozycji pływającej, tą czarną, ciemną. One są niezależnie opuszczane względem siebie. Ładnie maszyna kopiuje teren, nie ma tutaj jakiegoś problemu, że coś tam idzie za głęboko czy za płytko. Oczywiście mamy też do obsługi maszyny kontroler wysiewu, który udziela takich podstawowych informacji o tym, co maszyna robi, ile hektarów przepracowała, z jaką prędkością jedzie. Tutaj mamy koła podporowe, żeby też zapewnić właśnie dobre kopiowanie ramy. Z przodu mamy koło, na którym też ustawia się głębokość roboczą, na tych bocznych też. Oczywiście wszystkie muszą być ustawione w ten sam sposób. Podsumujmy raz jeszcze. Siewnik o szerokości roboczej 4,5 metra, możliwy również o szerokości roboczej 6 metrów, prosty w obsłudze, służący do wysiewu bezpośredniego, o małym zapotrzebowaniu mocy współpracującego ciągnika, z kontrolerem wysiewu, umożliwiający w jednym przejeździe wysiew zarówno materiału siewnego, jak i nawozu granulowanego. Dziękuję.